Współczesny inżynier w zasadzie nie zmienił się w stosunku do tego, kim był inżynier na początku, kiedy wymyślono w ogóle to pojęcie inżyniera. Zawsze jest to osoba kreatywna, zawsze osoba, która poszukuje nowych rozwiązań. To jest osoba, która nie jest ograniczona jakimiś procedurami, tak jak na przykład w administracji mamy kolejną ścieżkę do wykonania. Nie, to jest osoba, która dostaje zadanie, określone są cele tego zadania, a jest uwolniona, ta jego kreatywność powoduje, że może stworzyć lepsze lub gorsze rozwiązanie. Mamy lepszy samochód lub gorszy samochód. Oczywiście to jest związane również z, z kosztami, z dostępnymi narzędziami. Natomiast dzisiejszy inżynier różni się od tego sprzed lat tą technologią, którą ma do dyspozycji, to tą rewolucją czwartą przemysłową, o której mówimy, związaną z tym, że wiąże właśnie inżynierię materiałową z tymi narzędziami informatycznymi, z tą sztuczną inteligencją czy z machine learning, który wspomaga tą kreatywność, ale zawsze inżynier całe życie będzie miał coś nowego do poznania i będzie tworzył nowe rozwiązania, więc ja inżyniera bym trochę porównał do, do twórcy, do takiego rzeźbiarza, którego materią może nie jest glina, kamień, ale jest ten świat cyfrowy, który w dzisiejszych czasach pozwala wytworzyć unikalne wyroby. Inżynier przyszłości oczywiście będzie miał jakby konieczność różn- posiadania różnych kompetencji. W dawnych czasach inżynier na przykład w budowie maszyn miał określony zakres. Był konstruktorem, był technologiem albo był związany na przykład z kontrolą jakości. Przyszły inżynier musi mieć umiejętność korzystania z narzędzi cyfrowych, musi mieć tą umiejętność pozyskiwania informacji z różnych, różnych źródeł na, na bieżąco. Nie może się zatrzymać, nie może powiedzieć, że okej, poznałem wszystko, co potrzebuję do swojej pracy przez najbliższe trzydzieści lat. Musi być cały czas ten moment dążenia do samodoskonalenia.